Farmerzy. Grupa społeczna, która jest fundamentem Królestwa Myrtany. Podstawą dobrze prosperującego państwa. Niektórzy z was mogliby powiedzieć, że jak to smutno, że ci biedni ludzie są między młotem i kowadłem na wyspie Khorinis. Że są niewinnymi ofiarami wojny Onara z królem. Chlip, chlip, biedni chłopi z sierpami muszą walczyć o przeżycie. Pozwolicie, że zostanę sceptyczny do tych rewelacji. Jeśli spojrzeć na nich trzeźwym spojrzeniem, to możemy dostrzec niezorganizowaną zbieraninę ludzi o często patologicznych zapędach. Pozwólcie, moi drodzy przyjaciele, że pokrótce opiszę wam członków tej niezbyt szlachetnej grupy. Na pierwszy ogień pójdzie farma Lobarta i jej mieszkańcy. To typowe farmerskie normictwo. Innosa trzeba czcić, a podatki trzeba płacić. Podkładają zaufanie w instytucje państwowe. Chociaż nic za tym nie idzie i nic im to nie daje. Ważne, żeby nikt nie wtrącał się w hodowlę rzepy i żeby straż raz na rok wysłała kogoś, żeby zajął się przerośniętymi stonkami. Ogólnie to ludzie, którzy płyną z nurtem i specjalnie się nie opierają. Nawet jak napadają ich regularnie bandyci, to czekają na kogoś, kto to rozwiąże. Gdyby orkowie wyrżnęli całe Khorinis i zaczęliby zbierać od nich podatki, to nie zauważyliby różnicy. Mówiąc w skrócie, to takie chłopki roztropki. Podlane bimbrem Wita. Druga z kolei jest farma Bengara. Legenda mówi, że Bengar szukał miejsca na założenie farmy i znalazł krainę miodem i mlekiem płynącą, gdzie ziemia była tak płodna, że ledwo zasiało się ziarna i rośliny od razu kiełkowały. Potem stwierdził, że to pierdoli i założył farmę w pobliżu największego więzienia na świecie, obok bagien i morderczych potworów. Pracownicy mieli nawet przebłysk instynktu samozachowawczego i spierdolili z farmy. Ale jak bezimienny załatwił jednego, powtarzam jednego, najemnika do ochrony, to stwierdzili, że są gotowi uczynić z swojego gospodarstwa redutę, o którą rozbije się armia Beliara. Wszystko byleby chronić swój męski raj. Z drugiej strony chyba dobrze, że nie tam tak kobiet, bo jak bariera upadła, to co piękniejsi farmerzy musieli się chować przed napalonymi skazańcami biegającymi po okolicy, żeby zachować swój wianek. Jako jedyna farma posiada myśliwego. Niestety ten sra po gaciach na widok czegoś groźniejszego niż ścierwojad, więc nie jestem pewien, czy to jakieś pocieszenie. Ogólnie Bengar ma coś z masochisty i fatalisty, ponieważ czuć w jego wypowiedziach, że wie, że nie przeżyją tej awantury, ale mimo to trwa na swoim posterunku. Teraz idziemy oczko wyżej w rankingu patologii. Farma Akila.
Dzięki odpowiedniemu nasyceniu duchem dresiarstwa. Jako jedyna z pomniejszych farm jest w stanie zdobyć się na własną inicjatywę. Czasem można odnieść wrażenie, że są po stronie króla tylko i wyłącznie dlatego, że najemników łatwiej skłonić do napierdalanki. Jesteśmy świadkami, jak ochoczo masakrują dwóch najemników i z zapałem power gamera zbierającego wszystkie chwasty ograbiają ich z ekwipunku. Na personel składają się bracia z problemami z agresją i jakimiś nieprzepracowanymi problemami rodzinnymi. Gdy ci zaczynają się w końcu bić, to cała farma podskakuje z radości i leci napierdalać się z nimi, wykorzystując okazję do następnej rozróby. Obrazu dopełnia imigrant koloru kawy, który hobbystycznie urządza kilkudniowe maratony alkoholowe. A teraz creme de la creme. Farma Sekoba, zarządzana przez nadętego synalka, a raczej przez jego ojca alkoholika. Podobno na porządku dziennym było to, że jego rodzina dostawała w mordę za wkurzanie go tekstami typu „Cześć tato”. Mimo iż rodzinny rekord walk Sekoba wynosi pięćdziesiąt do zera, to jednak ten obsrywa zbroję na widok najemnika lub typa w czarnym szlafroku. Gdy połowa pracowników stara się wyglądać na ważniejszych niż są w rzeczywistości, to druga połowa cały czas narzeka na swój los, nie robiąc nic, żeby go zmienić. Nie wiem jak wam, ale mi ciężko słucha się tego płaku płaku. Jedynie Rosi, żona Sekoba, próbuje coś zmienić i uciec od tego przemocowca. Ale jedyne, co jej się udaje, to zgubić się w lesie. Męczarnie mieszkańców tej farmy kończy najazd orków w piątym rozdziale, co odbija się pozytywnie na statystykach lokalnego ośrodka pomocy społecznej. Więc, moi drodzy, chyba dobrze, że są siły na tej wyspie, które próbują ogarnąć tą zgraję.